Witajcie kochani w czytaniu tygodniowym od 29 marca do 4 kwietnia 2021, czyli czytanie obejmować będzie także czas świąteczny. Zachęcam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania, a nawet i korzystania z czytań indywidualnych, jeśli jest taka potrzeba. Do końca marca są jeszcze promocyjne ceny na czytania prywatne, a kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu. No i w zasadzie tyle mogę powiedzieć słowem wstępu. Zajrzyjcie jeszcze do tych filmów, które pojawiły się wcześniej na tym kanale, zwłaszcza jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, ponieważ sporo się dzieje. Są czytania miłosne, dla każdego znaku zodiaku są ogólne, są opowieści na każdy tydzień, medytacje i wiele, wiele więcej. Dobra, czytajmy. Baran, cesarzowa. No, piękna karta, barany, choć mam wrażenie, że w zeszłym tygodniu może i mieliście podobną kartę. Ale to nie ma w zasadzie większego znaczenia. Cesarzowa, czyli otwieranie drzwi, jak widać na karcie to do ogrodu pełnego rozkoszy ziemskich, magii, cudów i piękna. Jest szansa, że w najbliższym tygodniu spełnicie swoje marzenie, swoje plany, zwłaszcza te, które są związane bardzo mocno z życiem uczuciowym, rodzinnym, ale także z poczuciem kobiecości, bycia kobietą bądź obcowania z kobietami. Karta ta często wskazuje na przyjaciółkę, matkę, żonę, partnerkę, ważną w naszym życiu, czy też w waszym życiu kobietę, bądź to wy wejdziecie w tę energię cesarzowej, jeśli tymi kobietami jesteście. Tydzień tak krótko będzie, bo nie widzę tutaj nic, <laughs> niewiele więcej, aczkolwiek oczywiście jest to piękne. Tydzień zapowiada się pełen przyjemności, pełen obfitości, pełen takiego spełnienia i zadowolenia. Niezależnie od tego, jak wygląda sytuacja w waszych krajach, w Polsce, gdziekolwiek mieszkacie, w związku z koronawirusem, to odnajdziecie w tym tygodniu drzwi, które po otwarciu zaprowadzą was w piękne, bezpieczne, pełne ciepłych uczuć miejsce. I barany, ja wam tego cudu życzę. Byk, szóstka kielichów.
No to też jest taka karta bardzo związana ze świętami. Powrót do przeszłości, spotkania rodzinne. Tutaj na karcie mamy babcię, która czyta dzieciom, wnukom bajkę. Albo opowieści na każdy tydzień, historię głupca, który przemierza świat. To jest powrót do czasów dzieciństwa. To jest karta związana z rodziną, z dziećmi, z delikatnymi uczuciami, uczuciami, które powodują w nas ciepło, pełnię, szczęście, radość. Bardzo subtelna energia. To jakiś taki wgląd w siebie. Przypomnienie sobie od przeszłości, ewentualnie odcięcie się od tego, co negatywne w przeszłości. To karta także romantycznych uczuć. Może do kogoś nieco młodszego niż wy, może do waszego byłego, wcześniejszego partnera, bo ktoś może tutaj powrócić z przeszłości. Zwłaszcza jeśli wracacie na przykład na święta do swoich domów rodzinnych. Czas nostalgii, ale w związkach stałych także ciepło, energia dzieci, spełnienia, czułości. Dobry tydzień, byki. Bliźnięta, umiarkowanie. To też jest ciekawa karta. Jak na razie te trzy karty są bardzo ładne. Umiarkowanie, drogie bliźnięta, no pojawiają się już któryś raz, niekoniecznie w waszym rozkładzie, ale gdzieś w takich ważnych tych tygodniówkach czy w rozkładach na dzień. I karta nam mówi o siłach witalnych, które macie w sobie. Ale być może zachwiała się wasza równowaga w ostatnim czasie, bo jakiś problem, sprawa, sytuacja aż zanadto was pochłonęła i straciliście swoją wewnętrzną równowagę. Ale w tym tygodniu znajdziecie drzwi, drogę powrotną do miejsca, w którym możecie uzdrowić ciało i ducha. Także jest to piękna karta, bo mówi nam o odnalezieniu w sobie wewnętrznego spokoju, o uporządkowaniu i unormowaniu rozmaitych spraw, które dzieją się wokół was, które są z wami związane. Karta ta nam także mówi o trwałych, bliskich relacjach z innymi ludźmi, o optymizmie, o szczęściu, o zacieśnianiu się więzi przyjacielskich, romantycznych, uczuciowych. Zgoda, harmonia, umiejętność dawania i brania, dzielenia się, dzielenia się miłością, dzielenia się pełnią, dzielenia się szczodrością, radością, dobrym, ciepłym słowem.
No, bliźnięta, piękny tydzień. Piękny tydzień. No dobra. Rak. As kielichów. As kielichów to karta narodzin, uczucia na przykład. To karta mówiąca o odnowieniu uczuć, wskrzeszeniu uczuć, o nowym uczuciu, które się pojawia do nowego człowieka. Może to być romantyczne uczucie, niekoniecznie. Albo do zwierzątka nawet. Też to jest możliwe. Energia miłosna. Takie zostawienie śladu swojej energii w relacji z człowiekiem albo w jakimś przedsięwzięciu, które tworzycie. Robienie czegoś z pasją, z miłością, od serca. Święta, więc być może wkładanie serca do gotowania, przystrajania domu. Nowe projekty, nowe pomysły, nowe działania, nowe relacje. Ogólnie w relacjach karta wskazuje na miłość, na uczucie, na szczęście, na przyjaźń, na kwitnące uczucie. Na pierwszą iskrę, która została rzucona. I teraz trzeba będzie to uczucie spokojnie rozwijać. Więc raki, myślę, że karta jest bardzo dobra. Ja Wam życzę cieszenia się tą kartą, energią tej karty w rzeczywistości. Powodzenia. Lew. Czwórka monet. Czwórka monet. Coś jest w nadmiarze. Być może ego wasze, drogie lwy, jest tak duże, że się nie mieści w drzwiach. Nadmiernie być może staracie się osiągnąć jakieś profity, jakiś szacunek, jakieś zyski, być może materialne, być może w relacjach, ale to nie przejdzie. Musicie lekko <laughs> spuścić z tonu, z oczekiwań, z jakichś takich potrzeb, bo nie tędy droga, nie zmieścicie się do drzwi, które można przekroczyć. Cokolwiek będzie w tym czasie dla Was ważne, relacja, praca, działania rozmaite, trzeba będzie działać subtelniej Działać z przestrzeni serca, nie zaś z przestrzeni ego, nie zaś z tego chcenia, z takiego pragnienia, bo potrzebuję, bo chcę, bo już, bo teraz. To nie przejdzie. Trochę taki ten człowiek napompowany jest przez ego na tej karcie. No, to jest tarot 78 drzwi i te drzwi pozostają zamknięte, jeśli nie nastanie jakaś zmiana. Czwórka pentakli to karta zamknięcia. Zamknięcia się w czterech ścianach, bez ruchu. Ten bezruch, to zamknięcie, ten marazm prowokowany jest poprzez nadmierne, nie mieszczące się w obecnych ramach potrzeby, pragnienia lub dążenia. Także no tak to wygląda. Niektórzy oczywiście mogą spędzić czas w domu i bardzo, bardzo to będzie dla nich męczące. Panna siódemka buław. Bardzo ciekawe jest przedstawienie karty siódemki buław w tej talii. No, mi się to kojarzy z jednej strony z Jezusem, <laughs> który, ale to nie z tej strony Jezus, który wychodzi z groty, ale tutaj ten mężczyzna otwiera tę grotę, aby wejść do środka. Z drugiej z jakimś Sindbadem żeglarzem, który szuka skarbu. Oczywiście karta w swojej tradycji, w której została zaprojektowana, mówi nam o pragnieniu odkrywania tego, co jest tajemnicą, co jest tajemne, co jest mistyką. I potrzeba do tego odwagi, ale i siły fizycznej. Siódemka buław to karta pokonywania przeszkód. I dosłownie czasem przeszkód, które mają charakter fizyczny, czyli na przykład jakiś bieg z przeszkodami, dosłownie. To jakieś ćwiczenia, fitness, to podnoszenie ciężarów. Takie rzeczy. To jest walka z przeciwnościami losu. Tu mamy cel i nic nas nie powstrzyma. Ten mężczyzna, jak widać, dużo ćwiczył. Czyli przygotował się do tego, aby osiągnąć cel, na którym mu zależy. No spójrzcie, jak on wygląda, jakie ma ramiona, szeroki w barkach. Więc może ten kamień faktycznie poruszyć i wejść do środka, czyli odkryć to, co tajemne, co skrywa skarb, na którym mu zależało. Zatem, panny, macie sporą szansę, aby w tym nadchodzącym tygodniu pokonać przeszkody. Tylko mierzcie siły na zamiary. Jeśli jeszcze nie macie w sobie wystarczająco odwagi, siły, również siły woli, rzecz jasna, To poćwiczcie <laughs> umysł, ciało, w zależności od tego, z czym będziecie się zmagać. Ale chcieć to faktycznie móc. Powodzenia. Waga, dwójka kielichów. No, dwójka kielichów to najbardziej uczuciowa, romantyczna karta w rozkładzie i uwielbiamy ją widzieć. Przeważnie przedstawia nam ukochanych, kochanków, parę zakochanych, a tutaj mamy dzieci. Dzieci, dzieciątka. To jest jednak mimo wszystko głęboka więź, karta głębokiej więzi. Niezależnie od tego, czy mówimy o relacji romantycznej, czy przyjacielskiej, czy zawodowej, czy pasji, działaniu, na którym wam zależy. Jest to coś głębokiego, to nie jest jakieś, są jakieś dyrdymałki, czy jakieś inne bzdurki, to są po prostu, jest karta głębokiego zaangażowania w coś. To głębokie zaangażowanie jest obustronne, czyli w relacjach po dwóch stronach. No mamy dzieci, które wymieniają się prezentami, a zatem każdy z nich chciało podarować drugiej stronie to, co jest cenne. To również w takim razie może być praca, która daje nam satysfakcję. Tak, czyli cokolwiek inwestujemy w cokolwiek, otrzymujemy coś w zamian. Jest tu harmonia i równowaga otrzymana, utrzymana. Jest to siła prawdziwego, głębokiego uczucia i prawdy, która jest w działaniu, które tworzycie. Dobra karta, cudowna karta na związki, relacje między ludźmi. To oczywiście także karta, która czasami wskazuje na związki, które dopiero rozwijają się, stąd też bramy są otwarte. Stąd też brama jest otwarta do tego, aby wejść krok dalej. Możliwe, że w tym nadchodzącym tygodniu wejdziecie o krok dalej w swojej relacji. Może oświadczyny, może coś więcej, może jakiś ślub. Cokolwiek tutaj się wydarzy, będzie na pewno czymś wspaniałym dla Was i obustronnym. Także prezenty też są tutaj widoczne. A na Wielkanoc niektórzy faktycznie prezentami się również darzą, więc albo chociaż życzeniami. Także wszystkiego dobrego, kochani. Skorpion. Arcykapłan. To jest karta, którą pewnego dnia omawiałam bardzo dokładnie. W zasadzie w zeszłym tygodniu, <laughs> w tygodniówce, znaczy w weekendowym czytaniu, w weekendowej karcie dnia, o, w ten sposób. No, jest to arcykapłan, czyli wejście w głąb siebie, otrzymania kluczy do swojej podświadomości, do swojej duchowości, do swojej mistycznej części siebie. A to bardzo ciekawe, ponieważ ja nagrałam już opowieści na każdy tydzień związane z kartą kapłanki, czyli przekraczania granic dualizmu, świadomości, podświadomości. To karta, która więc zachęcam Was przy okazji do zajrzenia jutro w godzinach wieczornym, czyli niedziela, znaczy nie jutro, tylko dzisiaj w niedzielę w godzinach wieczornych, 21, około 21 pojawi się ta opowieść. Więc arcykapłan mówi nam o tym, że możemy też spotkać swojego nauczyciela, mistrza, który będzie nas prowadził w tej ścieżce rozwoju duchowego. To może być książka, to może być człowiek, to możecie być wy sami. No to jest mądrość, wiara, takie słowa jak mądrość, wiara, tradycja, rodzina, autorytet. Dobra karta. Zwłaszcza na święta arcykapłan, tak? Karta głębokiej wiary, zasad duchowych, również takich związanych z religią. Choć religia nie zawsze jest związana z duchowością. Ale to jest być może u niektórych wejście na level up, jeśli chodzi o status społeczny. Gdzieś tam awans możliwy. Także. Dobra karta. Udanego rozwoju, kochani. Strzelec. A, karta dla strzelca, dwójka pentakli jest do góry nogami, ale tego wcale nie widać. I tak miało być zapewne, dlatego że karta i tak ukazuje nam dwie osoby, które skoczyły do góry nogami, <laughs> które skoczyły do wody z dwóch różnych miejsc, tworząc pewien cykl, wiążąc się, tworząc fale, które się ze sobą połączyły. To ładna karta, która nam mówi o tym, że jesteśmy falą, że jesteśmy skutkiem pragnienia oceanu, tworząc falę, która przemierza świat, która podróżuje, która tworzy kolejne fale. Że nasze istnienie ma znaczenie na wszystko. To nie jest tak, że jedno nasze życie, istnienie nic nie znaczy. My każdego dnia wpływamy, często nieświadomie, na losy innych ludzi. Spójrzcie na to, jak to wygląda. Okej, relacje partnerskie, zawodowe jedno, ale nawet idąc do sklepu, kupując coś, zapewniasz drugiej osobie pracę. A nie tylko drugiej, ale wielu osobom związanym z tym produktem, z tą sprzedażą. Zobaczcie, jak to wpływa na wszystko, na całość, na to, to jest niekończąca się pajęczyna zależności. Karta mówi nam oczywiście o skoku w nieznane, zagłębieniu się.
I poszukiwaniu pomocnika, drugiej osoby, która nam pomoże. Te dwie osoby mogły skoczyć do wody, aby znaleźć coś, co w tej wodzie jest, co wpadło. Klucz, moneta, nie wiem, różne rzeczy. Ale jest skok na głęboką wodę i mają szansę znaleźć coś. Bo jest ich dwoje. Współpraca. Dwie osoby, ale jedność. Nie zapomnijcie działać zespołowo. Tak jest, kochani, dla Was przesłanie. Koziorożec, rycerz buław. Rycerz buław na karcie, którą mamy w tarocie 70, przepraszam, paź buław, a nie rycerz buław. W tarocie 78 drzwi mówi nam o adoratorze. Tak po prostu. Zjawia się w naszym życiu jakiś adorator z upominkiem, z życzliwością, z życzeniem, z prezentem. Teraz jest idealny czas, te święta. Święta są zawsze idealnym czasem na to, aby trochę zbliżyć się do kogoś. A w końcu mamy pretekst do rozmowy, do życzeń, ładnych życzeń, do szczerych życzeń, do prawdziwych życzeń. No i tutaj pojawia się jakiś adorator, może z prezentem, może z życzeniem, z dobrym słowem, z ofertą obietnicy, chęci pomocy. Może ktoś wam zrobi zakupy, jeśli czeka was kwarantanna. Ach, zastanawiam się, kiedy przestanę mówić w kartach o właśnie takich rzeczach. Ile potrwa ten czas covidowy. Tak czy inaczej, rycerz, przepraszam, <laughs> paź mówi nam o kimś szczerym, kimś młodym, kimś, kto zaczyna się starać o nasze serce. To jest entuzjastyczny, radosny, szczęśliwy, sympatyczny. Oczywiście może to także oznaczać w stałych związkach albo energię dziecka, albo jakieś takie miłe, delikatne gesty wobec partnera, nawet działania, ciepło, przyjemność, flirt. Także kochani, no, jak tu się nie cieszyć, widząc taką kartę? To także oczywiście wizyty, rozmaite wizyty ludzi w waszym domu. Wodnik. Świat. Karta na weekend w zasadzie. I się ta karta przedłuża u was na cały tydzień. Bowiem karta świata w tym tarocie no mówi nam bezpośrednio o narodzinach czegoś nowego. O nowym etapie, o zamykaniu jednego etapu na rzecz drugiego. No u niektórych może i być poród. <laughs> U niektórych co innego, ale tak, może tak być. Odnalezienie kluczy do drzwi, które były dla nas dotychczas zamknięte, lub to my zamykamy jedne drzwi, aby móc otworzyć drugie.
Rozpoczynanie projektów, przeprowadzki, zmiany miejsca zamieszkania, zmiany pracy, tego typu rzeczy, kończenie związków lub rozpoczynanie nowych. Stabilizacja, radość, sytość, szczęście, poczucie, że przed nami jest jeszcze wszystko. Cały świat, całe życie. No, przed tym dzieckiem bez wątpienia jest całe życie. Przed tą matką są jakieś wyzwania, ale ona nie myśli o tym w negatywie, ale w radości, w szczęściu, w ekscytacji tego wszystkiego, co jest piękne. Piękna karta świata. Jedność, poczucie spełnienia, poczucie wspólnoty między dwoma ciałami, które są jednością ze sobą. Które są ze sobą połączone niekoniecznie na zasadzie właśnie więzów krwi, ale tych więzi, które łączą duszę ze sobą energetycznie. Miłość jest taką energią. No, wodniki cudownego, wspaniałego tygodnia. Sąd ostateczny, karta zmartwychwstania na Wielkanoc dla ryb. Ryby, no piękna karta dla Was. Jak już wspomniałam, karta zmartwychwstania idealna jako karta na Wielkanoc. Sąd ostateczny, zmartwychwstanie, czyli czas przebudzenia, odnowienia. No, bardzo możliwe, że przeżyjecie swoje duchowe przebudzenie w tym tygodniu. Że zdacie sobie sprawę, że czas zaakceptować zmiany, które się w was dzieją. Nie obawiać się tego, co jest nieoczekiwane, co was dotknęło nieoczekiwanie, zaskoczyło, co was zdumiewa, ale powoduje w was pragnienie, uczucie myśli, których pragniecie, które są miłe i przyjemne, ale bardzo się tego mogliście zlęknąć. Trzeba jednak zaakceptować tę przemianę. Porzucić stare, nieaktualne schematy i iść w stronę światła. To początek nowej podróży dla was. To czas decyzji. I wiecie co? To będą dobre decyzje. To będą decyzje, w których odpada od was jakaś negatywna energia, jak te diabły, które spadają. Tak jakbyście mogli uwolnić od toksycznych ludzi bądź sytuacji i wybrać to, co nie jest toksyczne, co jest piękne, co jest światłem, miłością, Bogiem. Ale tylko jeśli zaakceptujecie te zmiany, które się dzieją i podążycie za tym nieoczekiwanym, ale cudownym jednocześnie lękiem, pragnieniem, miłością, tym, co w was jest, co powoduje taki lekki chaos.
Inaczej możecie spaść w dół i cierpieć, tkwić w toksynach, marząc o świetle, które coraz bardziej się od was będzie oddalać. Ryby, decyzja należy do was. Przed wami dobry czas, możliwy, dobry czas miłości w pracy, w związkach, w rodzinie, w świętowaniu, w szczęściu, we własnym samorozwoju. Wy zawsze macie takie karty poetyckie. No nic, <laughs> znaczy to dobrze, fajnie ryby. Tyle z mojej strony. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, a jeśli nie usłyszycie mnie <laughs> jeszcze przed tymi świętami, choć będę wstawiać filmy, to życzę Wam wszystkiego dobrego z okazji Świąt Wielkiej Nocy, do Waszego własnego zmartwychwstania. Wszystkiego dobrego. Cześć!